Good morning, Kambodża. Następny dzień, następne wyzwania. A na razie na siłownię, natychmiast. Pobudka, nie osiągamy się, wstajemy. <laughs> Na razie. A tu nasz mistrz kung fu, zobacz, patrz, biją się, zobacz. Jest kung fu. Mistrz kung fu. To jest nasz mistrz, to chciał z, z kotem walczyć, mączakiem. <laughs> Ostatnio, nie? Kolego, może ze mną chcesz się spróbować, co? <laughs> Zatańczymy? <laughs> Takie sparingi, zobacz. Aha. Pa, pa. A on se musiał kasku brać, żeby dziewczynka go nie buchnęła przypadkiem. Boi się strzała. <laughs> Ty w kasku to ja też mogę walczyć, słuchaj. <laughs> Ale raczej powinienem, powinienem sobie ten, ten ochraniacz na niżej trochę założyć, nie? Bo dziewczynka może go w głowę nie chce uderzyć, tylko gdzie indziej i pozamiatany. <laughs> I po, i po mistrzu. <laughs> No, widzisz, koleżko. I to jeszcze e, trening w klapkach. No to już jest mistrzostwo świata, nie? No ale dobra, no. Uczą, uczą się, tak. Widzisz? Ale mamy content dzisiaj. Trening. Tylko że ja mówię, że ja mówię, że ten mistrz kung fu powinien sobie założyć ten ochraniacz gdzie indziej, nie? A nie na głowę, bo dziewczynka ma jeden myk tylko, nie? Jeden manewr i po kasku. <laughs> I kask niepotrzebny, nie? Zobacz. Widzisz? Dobra. Jedziemy, koniec tego kung fu. Jedziemy na basen. Dobra, słuchajcie, przyjechałem na pocztę. Być może coś przyszło do mnie, bo już trzy tygodnie minęło z Polski. Jakiś list. Czekam i czekam i nie ma żadnej wiadomości. Ale może coś, jakiś numer był przekręcony telefonu albo coś, dlatego lepiej, lepiej przyjadę sam się dowiedzieć. Ale prawdopodobnie to tak trwa trzy tygodnie, miesiąc, tam ponad miesiąc niby, nie? Te jakieś listy z Polski. No ale zobaczę. Mówię, przyjadę, zobaczę, może akurat. Może akurat jest. Także się okaże. <laughs> No niestety, jeszcze nie przyszło. Żadna paczka, żaden list. Yy, było kilka, chyba z trzy listy. Yy, małe paczuszki były z Polski, pokazywał mi tutaj pan na poczcie, ale do mnie jeszcze nic nie dotarło. Także czekamy. <laughs> Powiedział, że tak dwa, cztery tygodnie, nie? Także no jest nadzieja <laughs> jakaś. Dobra, lecimy. Du, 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 du. Głodny rekinek, rekinek głodny, głodny rekinek, głodny, głodny rekinek. O, jest obiadek. Tym razem nie piersi z kurczaka, tylko karkóweczka. Może być na razie, dla odmiany. I kapustka kiszona gotowa. Mmm. Dobra, jemy. Smacznego. Słuchajcie, kolejne jakieś ruiny odkryłem. Właśnie tam zaraz pojedziemy z Anką zobaczyć, co, jak to wygląda. Ale no, zapowiada się fajnie, nie? dziesięć kilometrów, no jest kawałek, ale pojedziemy, zobaczymy. A tu, jak zwykle, no Piotrek. <laughs> Jak zwykle Piotrek. I
Cześć Wam.
hej, hej.
Hej.
No, jedziemy, nie? Zobaczymy, co tam się... Tym bardziej, że ładna pogoda, wiaterek wieje, nie? To nie będzie za gorąco. Wziąłem drona, może coś tam się uda właśnie odpalić, nie? I zobaczyć to wszystko troszkę z innej perspektywy. Chodźcie z nami.
O proszę. Takie okoliczności przyrody i stacja benzynowa. Wybieramy się na dłuższą wycieczkę, więc lepiej, żeby nam paliwa nie zabrakło. Można sobie tutaj coś zjeść. Jest rice? Proszę. Sushi, sushi.
Yes, sushi.
Śnian? Pięknie to wygląda, ale jakoś ja nie gustuję specjalnie w sushi. To nie moje sprawy.
A było zatankować niestety i do pełna. No i teraz jedziemy dalej. Zatankowane, bak jest full, można jeździć.
Oczywiście nie byłbym sobą, nie? Gdyby po drodze coś mnie nie oświeciło <laughs> i się nie cofnął, nie? No nie byłbym sobą, nie? Gdybym, gdybym się nie zatrzymał. No tak mnie poraziły w oczy te bugenwillie. Kurczę, cała czerwona, wiesz co? I tu do niej można już szczepić, nie? Ale typowo czerwona.
No ale jednak to jest coś najpiękniejszego.
I róż. No różowa tak, ale wiesz, jednak w tym pięciokolorze to by było mistrzostwo świata, nie? O, tutaj alokazja. Ta alokazja jest gigantyczna, one potężne liście rośnie, lubi cień, nie lubi bezpośredniego takiego nasłonecznienia, tylko tu stoi lekko pod dachem i wilgoć, nie? Dużo wilgoci, tak jak rabarbar, coś takiego u nas. Także, o tu zobaczcie, jaki, jaki puszek. Zobaczcie, jakie puszyste kwiatki, nie? To tutaj nie wiem, jak się nazywa. Trzeba będzie później sprawdzić. Normalnie puszek. Ale to tak. Mm. Robi. No i doniczki typowo, doniczki akwarystyczne. <laughs> No, dużo wyboru tu. A nie, tam głębiej jest, jest więcej tego. Kurczę. Tu alokazja?
Widziałeś tutaj w ogóle gdzieś bratki?
Nie.
Bratków mi tu brakuje.
Bratku? Nie, może nie w tym klimacie, nie? Ale następny ogrodnicy. O, jest i palemka.
Pani pokazuje, że tu ma więcej tych różnych kwiatków. Co my tu mamy? A, small.
Small.
The same, but a little bit small. No ale... And how much cost this small palm?
What?
How much cost this small?
Uh, two dollar.
Two dollar. No to jeszcze two dollar, to jeszcze, to jeszcze za osiem złotych to jeszcze można kupić, nie? Co pani ma tutaj jeszcze? A, tu jest ta coconut, tak? Później. A, tu drzewka owocowe. O, motylek znowu lata taki. Motylek znowu lata, interesujący. No dobra, słuchajcie, dotarliśmy krętymi ścieżkami w takie miejsce odosobnione. Bardzo cichutko jest. Cisza, spokój. Ale tutaj właśnie jest to miejsce, temple. Kolejne, kolejne ruiny, zobaczcie. Kolejne ruiny. No tak, tutaj widać, że to jest, że to już jest coś bardzo starego, nie? Idziemy dalej. Po cichutku szuruburu zrobić. O, coś tu widać. Jakaś, jakaś pani siedzi na krokodylu. No, słuchajcie, co my tu mamy w środku? O, nie wierzę. Nie wiem, czy to widać, ale fantastyczne. To jest chyba ten śpiący Budda, tak? Jeżeli się nie mylę. Dobra, tam, tam raczej nie wchodzę. Nie będę zakłócał spokoju. Tak, widać, że to bardzo stare mury. Tu dalej też dobudowane. No to są już te nowsze świątynie. Jakaś nowa też kolejna dobudowana później, ale ładnie, nie? To wygląda naprawdę bardzo fajnie. Gdzie jest Anka? Ta już zaczęła się gdzieś tam wspinać, jak Tomb Raider, po, po murach pewnie. O, zobaczcie. No tu pod słońce to nie będzie tak widać tego. Idziemy. Podejdę z drugiej strony, że będzie lepiej. Nie jest daleko wcale, jakieś dziesięć kilometrów od, na, od nas. Taki punkcik znalazłem. Mówię, trzeba podjechać. O, z tej strony widać lepiej.
Ktoś tu wchodzi po drabinie pewnie, coś tam robią. Jakieś prace renowacyjne może, coś tam, coś tam rzeźbią chyba, nie? No bo tak, tu dookoła. Tam pewnie mnisi coś tam. Szuruburu, szuruburu. Ładnie zamiecione liście. O, jest! Jest! Ja myślałem, że ty jak Tomb Raider już się wspinasz gdzieś po tych ścianach tam, wiesz? Ale to jeszcze nie tu, nie?
No właśnie się przymierzałam, ale się dzisiaj nieodpowiednio ubrałam.
Tak, no i nie te buty, nie? Do wspinaczki, nie? I troszkę te ramiona, nie?
No.
Do, ten, Wiktor, no.
Dlatego nie kręć mnie.
<laughs> Wi- Wiktor, no. <laughs> Dobra. A jak to tu wygląda? Tu też coś jest w środku, zobacz. Widziałaś? Tu w środku? Patrz, tu. Tam, widzia- tam widziałem już, no. Ale tu jeszcze nie widziałem. Słuchajcie. Tu też jest. Pięknie. Zobaczcie. Tutaj Budda już się chyba obudził i śpi, czeka na śniadanie. Mhm. No, stare, stare, bardzo stare. Ale te płytki to chyba nie były za tamtych czasów, co? Czy były? Nie no, jakieś te, coś w Chinach, jakieś kafelki ktoś tam odkrył, nie? To było też dosyć... Coś gdzieś mi się obiło uszy, ale gdzieś wiem, że w kościele dzwoni, ale nie wiem jakim. Także pójdźmy, pójdźmy dalej. W tą stronę, no tu mchem zarośnięte. O, ale fajne powietrze, powietrze jest, wiecie? Fajne powietrze jest, bo jest grudzień, z, z, za chwilę święta, niedługo. Nie jest za ciepło, nie jest za zimno, jest idealnie. Dla mnie to grudzień mógłby trwać teraz tutaj cały czas, tak jak teraz jest, nie? Jest wspaniale. O, i tu też jakiś słupek, tam drugi. No takie tym kształty takie, nie? Wszystko takich wąskich piramidek, dzwonków, czy... O, no tak samo, tu jest jeszcze coś większego. Następna świątynia. Oni przy tych, zauważyłem, że przy tych starych zaraz budują właśnie jakieś takie nowe, nie? I przy okazji to yy, jakieś tam renowacje trwają przy tym, nie? No i tak chodzimy, chodzimy. Nie wiem, gdzie tu się załatwić, kurczę. Czy to jest jakaś ubikacja? Czy nie? Może gdzieś tam w te krzaki, ale nie, bo tam węże jakieś może, kurde. Gdzie by tu się załatwić? Nie widziałaś nigdzie, nie? Żadnej tej publikacji?
Widziałam.
Czekajcie, tam, tam może na te krzaki? Nie. O, zobacz, jest ubika... <laughs> Jest ubikacja. <laughs> Uratowani. <laughs> Uratowani, nie? <laughs> Dobra, to jest pierwsza wtedy. A ja drugi. I nawet w takim miejscu, zobaczcie, nie? Jest ubikacja. Bo to jest bardzo istotna sprawa. Nie? No przecież nie, nie będzie po świątyniach za... gdzieś tam. Już? <laughs> Już otwarte? Niezajęte, jest szowerek. Ładnie wchodzimy. O, jest beczka, można się wykąpać nawet. Dobra. Na razie. <laughs> Uciekam, kurde, to pająk był taki duży, uciekł też. Ja pierdzielę, się można przestraszyć. Brr. No i tutaj wejście główne do tej świątyni. Tam jak było widać z góry, dach jeszcze nie ukończony w pełni, ale tu to przód ładnie już zrobiony. Oczywiście perkusja musi być obowiązkowo. A jak wygląda w środku? O, też pięknie. Mm, trochę ciemno, ale echo jest. Czekajcie, trzeba ładnie trzeba buciki zdjąć. Wchodzimy do świątyni. O, tam z tyłu Budda duży. Ale pięknie to wygląda, słuchajcie, zobaczcie tu. Nie wiem, to jest... Czy to jest król razem z mnichem? Czy kto to jest? Jakieś te puchary? Muszę cicho mówić, bo jest, jest duże echo. I zobaczcie tutaj. Siedzą? Siedzą wszyscy. Budda też siedzi. Tu jakieś dary, lizaczki. Tak to wygląda. Ale piękne. Miniaturka też może być, może być fajna. Bardzo ładnie to wygląda. I to samo tu, nie? A sufit zamykane to okiennice niektóre, nie? Bardzo fajnie. Udała się wycieczka. No i oczywiście przed tą świątynią też tu jakieś figury przedstawiające chyba króla, który zmierza na koniu gdzieś tam przed siebie. O, a tu nawet jakiś poddany ciągnie za ogon ten, ten, tego konia, żeby jednak król nie odjeżdżał, czy co? <laughs> Czemu on go ciągnie za ten ogon z powrotem? <laughs> Nie, nie mam pojęcia. Może żeby król nie odjechał za szybko.
Słuchajcie, znaleźliśmy mieszkanie w końcu. Po tylu oglądaniach za i przeciw, różne były, nie? Sytuacje i taka, i taka, tu za wysoko, tu za nisko, tu klima, tu wiatraczka nie ma, nie? Ale w tej cenie nigdzie nie dostaniemy mieszkania, nie? pięć dolarów miesięcznie, nie? No to jest chyba, to nie jest wygórowana cena, nie? Bez ogrzewania, bez klimatyzacji. No wiatr, wiatraczek niepotrzebny w sumie, bo wiaterek wieje. Także słuchajcie, no
Ale słuchajcie, tak, nad rzeką,
nad rzeką można się iść wykąpać rano.
na podwyższeniu, więc nas nie zaleje.
No, więc ro, no nie zaleje, robaki nas nie, nie zjedzą. O, jeszcze traktorek jedzie.
Waldek akurat,
O, i tak traktorek będzie przejeżdżał czasami, nie?
no,
Tam postawimy telewizor, a tu sofę na środku, nie?
Waldek lubi robić
Sofę taką, wiesz, szeroką dosyć. <clears throat> Ewentualnie tu biurko, tylko Wi-Fi trzeba podłączyć tutaj, nie? Biurko i będzie przewiew, nie trzeba klimatyzacji, prądu za dużo nie zejdzie, nie? Pojedziemy do wioski po jajeczko. O, i woda masz, zobacz, i woda masz w studni też. Cze. Kurwa, ja będę szukał mieszkań, nie wiadomo po co. Ciepło jest, nie zmarznie człowiek, tylko wystarczy tutaj no jakiś baldachim powiesić, żeby komary nie gryzły. No, pięć dolarów miesięcznie? Słuchaj, no plus, no nie, no jaki plus prąd? Prądu nie ma, ta, ta akumulator jakiś kupi. No, na razie! <laughs> A tu przy okazji pokażę wam, bo to taka trochę rzadkość jest, nie? W tym rejonie klimatycznym, żeby był daktylowiec, tak jak mówiłem, tam gdzieś e, koło Bartka tam, jakieś nasadzenia były, jeszcze jakoś tak w miarę wyglądał, nie? No tutaj jest okaz taki dosyć duży. Rzadko to się zdarza, żeby e, daktylowiec pospolity był tutaj w tym rejonie klimatycznym występuje, ale jednak się zdarza, nie? To bardziej tropikalne, bardziej takie podzwrotnikowe, wilgotne klimaty, to daktylow-, daktylowce raczej tego nie lubią. Bardziej suche klimaty, czyli taki ten rejon śródziemnomorski, tak tam występują najczęściej. No i suchy, pustynnych, półpustynnych, nie? Tutaj to bardziej kokonat. Tutaj bardziej kokonat, nie? Palma kokosowa tu czuje się, czuje się, słuchajcie, wyśmienicie. Ale można, można. Tylko trochę w jakieś odpowiednie, nie wiem, lepsze miejsce. E, jakieś bardziej suche, nie wiem, od czego to zależy, nie? I, no i rośnie, nie? A i takiej dużej daktylowej to jeszcze, powiem, tutaj nie widziałem, bo jest dosyć okazała. Czyli pewnie mają nawet daktyle. <laughs> Od czasu do czasu. Na razie, jedziemy dalej.
Tutaj przy okazji w tym ogrodniczym, zobaczcie, jaka kiść bananów, nie? One są jeszcze malutkie, nie? Tak jak palec. Ale do, dojrzeją. O, i tu pęd ten wypuszcza. Także jak banany dojrzeją, ktoś je zetnie albo same dojrzeją po prostu gdzieś tam w dziczy, nie? Spadną. Banan umiera, ale zaraz tu młody wychodzi następny, nie? Także nie ginie nic.
No nie, po prostu wiecie co? Oszalał. Druga palma. Proszę. Nie można po prostu przejechać spokojnie koło ogrodniczego. Także tak wygląda nasza druga palemka. Czy chcesz coś powiedzieć?
Tak, to jest prezent pod choinkę dla mnie, mój.
Tak, od kogo?
Od Mikołaja. Że ładnie.
No dobrze, ja też sobie zaraz wybiorę jakiś prezent od Mikołaja.
A ty już masz, kupiłaś. Ja, ja. No dobra, no, ostatnia palma już, no. Już więcej nie kupuję nic, no. Jakoś to zamontowaliśmy tutaj. Jakoś dojadę chyba, nie? Jedna noga musi być na zewnątrz, a jedna może tu stać, nie? Bo się palma nie zmieściła. Nie? Cieszysz się? <laughs> No to w nagrodę, to z tą palmą jeszcze przy okazji przyjechaliśmy na koktajl. Trzeba w nagrodę się napić. Kupiona palma, to trzeba ją uczcić i koktajl wypić. Nie? Będzie koktajl. No, już są dwie palemki na balkonie. <laughs> Tylko muszę zmierzyć, jak on ten podstawek. Podstawek gdzieś jakieś dwadzieścia centymetrów powinien mieć, tak? No ja może trochę więcej, tak? dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa gdzieś tak. Podsta-, podstawek, bo tu będzie leciało sąsiadów. Trzeba to jednak wyczyścić tą doniczkę jeszcze trochę. Jest taka jakaś usyfiona troszkę. I dobra, i wtedy podlejemy. Ale jest ta wachlarzowa, ta moja najbardziej ulubiona.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.